Witam na poszukiwaniach niedzielnych. Sytuacja hasiory wypełnione po same brzegi. A tu mamy przykład takie coś fajnego, drewniane. Wam pokażę, bo tutaj już mniej więcej nie chciałem więcej bałaganić, już też nabałaganił. O, pisze hamburgermany, ty. To jest niemieckie. Takie z drewna. Taka niemiecka ozdoba z drewna. I chyba, nie wiem. Przykład dobrych piłkarzyków chyba, prawda? Przykład do, dobre, dobre piłkarzyki tym razem. Nie jakieś chyba, tak? No tak, dobre są. Dobre są skręcone. Dobre piłkarze całe. Piłkarzyki wyrzucają. Może weźmiemy te piłkarzyki. Co wy na to? Robili to? Powrotki? Dobra. Spakujemy i lecimy dalej. Tu jeszcze taka latarka leży, patrzcie. Tirosa. Na ładowanie do kontaktu. Więc sprawdzimy. Albo na to. Może zadziała, zobaczymy. Następna miejscowa, sypy, sypy. Lecimy przez sypy, a tu sobie powiem wam, że ktoś tutaj fajną, tu lecimy z naszymi znaleziskami. Jednak piłkarzyków nie wziąłem, bo za duży gabaryt. Wziąłem tylko to z Niemiec, latarkę. A tutaj patrzcie, jaka fajna torebka. Lampowa. A, to nie jest dobre, czekajcie. Tu było, tu było coś fajnego, boombox. Klikera. Przewijanie. Trzeba podładować on off. O, działa, pa.
Tryb Bluetooth. Głośnik gotowy do sparowania.
O, elegancko. Dobry głośnik, widzicie? Gotowy do sparowania. Wyłączamy. Dobry głośnik wyłączyli, Bluetooth wyrzucili. Bo tak też tak myślałem. Lampka też pewnie dobra, tylko trzeba tutaj przykręcić coś, no nie? A umiecie? Może to zaraz zrobię. Patrzcie, drugi głośnik chyba też. Drugi Bluetooth wyrzucili. Fajny. To też zadziała od razu?
Nie. To trzeba podładować może, sprawdzimy. Głośnik forever. Co tu jeszcze mamy? O, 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 o. O. Aparat Samsunga. Ale jadka. Działa? Nie, bo lekki, bo baterii chyba nie ma. Baterii nie ma, ale fajny. Aparat Samsunga wyrzucili. Mega, co oni wyrzucają dać? Oczywiście, że weźmiemy. Aparaty wyrzucają. sześć megapikseli. Larger C D. Jaki model w ogóle? S S sześćset trzydzieści. O mega. Dobrze, że jednak tymi sypami zszedłem, bo miałem nie iść. Coś jeszcze jest? O, do Playa cztery G takie coś. Internet przenośny, tak? Czy to to jest? To w ogóle jest na jakieś dane personalne, czy... Nie. To jest internet, no. cztery G Huawei'a, cztery G B. Też weźmiemy. Tą lampę, nie wiem, chyba nie, ale zasilacz jest fajny. Patrzcie, to jest zasilacz tej lampy chyba. Czy do czego to jest? Co to jest w ogóle? Co to za ustrojstwo? Lampa taka fajna. Lampa biurkowa z zasilaczem na halogen to jest. Fajna rzecz. Weźmiemy, weźmiemy, nie? I to może być starsza. Składa się? Nie, nie składa się. Taka lampka fajna na halogen. Ja wam pokażę, o. Fajna. O, rozłożyło się. I z zasilaczem, ze wszystkim. Fajne. Będę chciał, o tak może. Tak? Nie. No dobra, potem może złożymy. Fajna, z zasilaczem. Liwala. Liwal. No fajne, pakujemy. To coś jeszcze jest? Czekaj, jakiś tam joypad był, czy co to? Baterie. Baterie. To jest do tego. Do czego to jest? I słuchawki. To zostawimy komuś.
Te rzeczy zostawimy. Widzicie? Jakie porządki robimy? Lamp. Lampka, lampka. Co z tą lampką? Hmm. Jakby tu dobry kąt normalnie włożyć, to by była dobra lampa. Celarusa. Weźmiemy. O, ją się normalnie zrobi tą lampę. I to też. Żeby miała wszystko. I to też. Dobra, spakuję to, czekajcie sekundę. I lecimy. Spakowane wszystko, porządek jest. Lecimy ze znaleziskami dalej. Tutaj taka góra śmieci wielka. Ale patrzcie, rowery wyrzucili dwa. Trzy nawet. Czekajcie, zobaczmy, ile tego jest. Jeden, jedna rama. Jest jedna rama. Dwie ramy są, ale złom. To na złom to oddać, to też trochę pieniędzy jest nawet. Patrzcie, jeden cały, cały góral. Łańcuch mu założyć. Rowery trzy wyrzucili. O matko. Zobaczcie. Nie ma jak teraz transportować. Takie te z rogami górale. Ramy. Że przyjeżdża Janusz ze złomowiska. Zabieraj ten złom normalnie stąd. Patrz, ile masz złomu. Jedną, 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 jedną szóstą tego busika, nie? Takie ramy ważą, waży taki rower, by było. trzydzieści kilo. Lecimy dalej. Nie wiem, ta skrzyneczka też fajna. Surwera. Z takimi szpilcami, nie wiem na co. Misiu, fajna skrzynka. Misiu, normalnie przyszedłem, to pilnował skarbów. Tu trochę, tu chyba wczoraj, pamiętacie to miejscowe ostatnio? Ja już leciałem ze znaleziskami. Myślałem, że następny karton przeplądrowany, ale tak patrzę i mówię, a te do lodówek to można wziąć, no nie? Te zamrażarniki, wkłady do zamrażarek. No nie, to fajnie, to zawsze można coś. Ice pięćset. Zawsze i w fajnym stanie są. To zawsze coś można domrozić jeszcze. I tak miałem je wziąć. Mówię, to może przypadek, tu jeszcze jeden, bo trzy chyba są w komplecie, tak? I zaczęły sztućce wypadać. Patrzcie, całe znowu, cała torba sztućcy, ale czy nowych, czy starych, zaraz zobaczymy, jakie to są. Monogram, jakiś monogram. No pierwsze w takiej w kolekcji będą chyba. Bo to nowe chyba są, no nie? To nie są, to nie są vintage sztućce. Ale wam pokażę, ile tego jest. Cała reklamówka.
Jakiś vintage będzie? Stainless Steel Hong Kong. Nie, King, King, King Mom. Czy coś. Fro Radar. Także nie wiem, takie sztućce są. Ale to fajnie, też będą nowe, bo pytają o nowe. Ach. O, Itali Inox. Różne rodzaje, Itali Inox. Cały zestaw takich sztućcy wyleciał. Coś dalej będzie jeszcze, żeby wam pokazać? O, jeszcze jest jedno, to cztery są, tak? Nie, trzy. Trzy są w komplecie. Trzy są w komplecie. Więcej sztućców. Coś będzie jeszcze? Ciekawego dla śmietnikowych artystów. Co to? Rękawice lateksowe całe? Czy użyte? Całe chyba. Przydadzą się nam, zaraz sprawdzimy. Jeszcze mogą być rękawice. Pasta do butów. Kamil. Co to jest to ten żel? O, zapach do auta, to się by przydał. Odświeżacz do zmywarki. Taki. Krafta. Coś jeszcze będzie? Tabletka, a to? A to co to jest? To te kotki. Te sowy takie. Bon appetit. No takie podkładki jeszcze są. Ale weźmiemy tylko to i to i lecimy dalej. Ale chowam te sztućce i widzę, że tutaj nawet ta łyżeczka z Gerlacha starego, tak? Tak, stary Gerlach. Się też zachowają. Więc nie, o, jest jeszcze jedna, bo to jest ten rodzaj. Także są też łyżeczki Gerlacha. Niektóre. A ta? Amefa. Dobra, lecimy. Tutaj mamy taką miejscóweczkę i świetna walizka P R L. Świetna, świetny stan. Zobaczcie. Sprawdziłem już. Nie wiem, dlaczego ktoś się nic nie zdarta na dole, nic. Nie wiem, dlaczego ktoś się jej pozbył. Świetna waliza. Kurczę, ale mi się podoba. Zobaczmy w środku. Wszystko na razie jak trzeba, ale fajna. Kurczę. Ładna w środku jest, zobaczcie. Pod spodem nic nie ma. A, trochę jest zerwana tu. Ale to tylko się steruje. Po prostu jest stan cały jej wyśmienity. Fajna. Chyba ją wezmę.
O. Fajna walizka. Co jeszcze tutaj wyskakuje? Co jeszcze tutaj wyskakuje? Wyskakuje tutaj taka jakaś torebka, nie wiem, nie ma nazwy. Ale pisze, że Made in Italy. Już zweryfikowałem trzy rzeczy, które wam chcę stąd pokazać. Ale jest w świetnym stanie, nienaruszonym, także też weźmiemy. I trzecią rzecz, jaką weźmiemy, taka torebka. Nie wiem, to może wojskowa jakaś jest, słuchajcie. Czy harcerska, jak myślicie? Patrzcie, taki w ogóle ten. Fajna taka torba. Nie wiem, czy stara, czy nowa. To mówi, że to może być P R L, nie? Jakaś taka toreba. Więc te trzy rzeczy weźmiemy, a reszty na miejscówce nie było. Takie taka torebka to nie, prawda? Spodnie też nie. Tu taki zbity dzbanuszek też nie. I lecimy dalej. Tutaj taka miejscówka, czyli kontenery podziemne. Kontenery podziemne mamy. Za kontenerem taka paczuszka, bombka. Fajna. Fajne bombki. Taki aniołek. O, jeszcze takie aniołki. Takie bombki, aniołki. Bombki można wziąć. Ta porcelanowa, ładna. Ta fajna. Taka królowa śniegu. Coś tu jeszcze jest? O, tu są jeszcze. Ten też fajny dzwoneczek. Bombka dzwoneczek. Porcelanowa. Fajna. O, jeszcze dwie są nawet. Co to jest? Normalnie.
Co to jest? Popiersie czegoś. Stare to czy nowe z gipsu? Ale to trochę powiem wam, że jakoś nie przekonuje mnie. Może to mnie przekona. No to już bardziej. Nie, nie uszkodzono nic. Świeczka taka, trzyma świecę. Anioł. Figurka Empik z Empiku. Figurki z Empiku. Że taka kolekcja fajnych aniołków, bombek, figurek z Empiku jak najbardziej. Bierzemy, nie? Weźmiemy. Co oni wyrzucają na te hasioki? Która figurka jeden, dwa, trzy, cztery czy pięć wam się podoba najbardziej? Lecimy dalej.